Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe. Co to jest? A to, proszę Państwa, jest zmywarka. W zmywarce tutaj z różnych względów po prostu to pękło. Puf, puf. Dlaczego nagrywam filmik na wojny śmietnikowe? Otóż dzisiaj pękło mi to kilka dni temu i dzisiaj sobie wracałem ze spaceru i zatrzymałem się na takim osiedlu, takim dosyć sporym, żeby się przelecieć po śmietnikach oczywiście, a co? A gdzie miałbym, po co miałbym się zatrzymywać, nie? Więc tak wędrowałem, wędrowałem po tych śmietnikach, nic nie znalazłem. Na jednym śmietniku w jednej torbie, w torbie było siodełko ze sztycą, ale nie pasuje do tego roweru, którego ja posiadam, więc nie za bardzo. Następnie dalej sobie szedłem, szedłem i tak patrzę, że pod śmietnik, a tam pod śmietnikiem leży taka blaszka błyszcząca. Złomiarze dokonali recyklingu na miejscu. To się nazywa recycling in place. Bezpośrednio pod śmietnikiem po prostu demontują wszystkie metalowe części, co tylko im się uda zdemontować i rozumiesz pan, wtedy zabierają to, co jest dla nich warte, te parę groszy. A ja miałem niesamowite szczęście, bo parę dni mi pękła ta blaszka i teraz te drzwiczki od zmywarki mi opadają na dół. Po prostu z obu stron jest taka sprężyna z tą blachą i po prostu jest za słaba tamta sprężyna, żeby ją utrzymywała, nie? Więc miałem do wyboru kupić za 3 dychy taką blaszkę na Allegro albo w jakimś sklepie internetowym. Już planowałem nawet, że już niedługo kupię. Jutro, pojutrze, za tydzień. Tylko się zastanawiałem. Zmierzyłem, jaki to rozmiar. I patrzcie, jakie szczęście. Po prostu no, przynoszę do domu. Idealnie pasuje. Po prostu no idealnie. Identyczny rozmiar, wymiar, długość. Zaraz tutaj sobie ładnie to zamontuję. Zatrzymam na chwilę nagrywanie.
No. Szukałem, szukałem i znalazłem. Z 15 minut szukałem. No dobra, teraz trzeba to posmarować, rozumiecie? To, czy to jest czyste w ogóle?
Tak.
Teraz będę pisał do Koronawieckiego. Koronawiecki. Mateusz Koronawiecki. Odwołuje Wigilię. Nie będzie można się spotykać powyżej 5 osób. No chyba że one mieszkają w jednej rodzinie. Ciekaw jestem, jak kundle będą jeździć po całym mieście i zaglądać do mieszkań i kontrolować, kto mieszka w jednym gospodarstwie domowym, a kto nie.
Nie będą kontrolować, tylko bardzo mili sąsiedzi będą dowiadywać, że tutaj ktoś gości przyjmuje.
To nagrywam. No tak, tak.
Policja ci nie wejdzie normalnie do domu, tak się ktoś musi być zgłoszony.
Zgłoszone, no. Donosicielstwo będzie kwitło. Dobra, teraz tu smarujemy elegancko to. Tu, gdzie przebiega to. Tu możemy posmarować to. Przetrzeć to z wierzchu. Przeczyścić to starego tego. To się wyciąga? Może wyciąga. Jak to się w ogóle zakłada, kurczę? Co? Nie wiem. Spróbujemy. Spróbujemy to założyć. Trzeba tu od spodu dać troszkę smaru. Się tu ładnie nam rozprowadzi. Ładnie się nam tu rozprowadzi po tym. I tu na tej rolce. Smarujemy.
Teraz to z okrągłym oczkiem zakładamy na to. To przekładamy tu. Patrzcie, ale to dziwnie. Dziwnie to wchodzi. O, teraz to tu. Uuu, będzie ciężko. Już widzę, że będzie ciężko to nałożyć. Kurczę, jak to nałożyć teraz? Dobrze, zastopujemy na chwilę film. Dobra, teraz tu jakoś muszę to, o, jakoś tam troszkę tą naciągnąć to czymś, tu, tą sprężynę muszę tu naciągnąć. O, patrzcie, jak łatwo idzie. O, ja myślałem, że to będzie trudno, a to... Dobra. Never mind. Troszkę jeszcze podsmarujemy to. Co by był dobry poślizg, wiecie. Wiecie, że dobry poślizg jest bardzo ważny w wielu aspektach życia człowieka. Tu jeszcze podsmarujemy tu ładnie, żeby był ekstra poślizg. To jest zwykły zielony smar. Używam go do smarowania kulek w piastach rowerowych. Ładnie tutaj to smarniemy i będzie git, co nie? O, test. O, test. Nie opadają. Tada!
Brawo!
Widzicie? Naprawione. Woohoo! O, popsuło się. Patrzcie, jak to działa przy okazji. Widzicie? Tu od spodu jeszcze można smarnąć. Troszkę. O.
Wiecie, smarowania nigdy za wiele, wiecie, rozumiecie, nie? O co chodzi, nie? Rozumiecie, o co chodzi, nie? Czekaj tam, poczekajcie. Czekajcie, poczekajcie. Teraz trzeba tu od spodu smarnąć to. O. O. Teraz tu smarnąć. Teraz tu smarnąć. O, i będzie git. Będzie szło jak w masło, co nie? Zawsze jak coś mi nie idzie, to po prostu smaruję wtedy porządnie. I wtedy zaczyna wszystko funkcjonować idealnie. Patrzcie, żebym nie ściemniał, że nie pasuje, że zły kupiłem, znaczy się znalazłem na śmietniku. To wcale nie, bo znalazłem dobry na śmietniku, pasujący i za darmo. Co nie? O. Troszkę tak mało tego smaru tu jest. Tarło się. Ćwiczymy dalej. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie za bardzo. Okay. Dobra, kończymy ten odcineczek. Naprawiajcie swoje sprzęty, biorąc części ze śmietnika. W ten sposób oszczędzacie pieniądze i oszczędzacie środowisko naturalne. Do widzenia, cześć.